Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę.
Ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem, złoty
Bo wszystkim nam leży na sercu dobro naszej Ojczyzny, jej świetlana przyszłość. Dobro Rzeczpospolitej to największe dobro, które dla nas, Polaków, jest szczególnie ważne w tym dniu.
Rozumieniu doznali kaźni, nadzieja ich jest pełna nieśmiertelności. Po nieznacznych skarceniach dostąpią dóbr wielkich.
Niech słyszą to pokorni i niech się weselą. Po wieczne czasy będę chwalił Pana.
Łatwo ten dar stracić. Patrząc na to, jak dziś różne nacje próbują wpłynąć na to, co dzieje się w polskim domu. Napuszczanie, hejt, mowa nienawiści, obrzucanie błotem autorytetów, także tych najświętszych dla naszej historii, dla naszej codzienności. Ogromna fala nienawiści, złości, pogardy dla drugiego człowieka. Tego jadu, to ten dom nie ocaleje, nie ostoi się. Zabiorą nam ten dom. My tak łatwo wierzymy w cudze podpowiedzi. Tak łatwo uwierzyliśmy w to, że wszystko to, co jest dzisiaj powiewem Zachodu, to dobre.